Dobra.
Tych wiadomości, jaką, jaką ta była, to w drugim donacie nie, w drugim donacie nie było nic, a w trzecim było sam wykrzyknik. Także jeżeli, jeżeli chcesz tam jakąś ten wiadomość dodać, to napisz mi to teraz na czacie. To ja sobie zrobię print screena i też dodam jutro do opisu.
O, dobra. Puszczanie futa.
Dołączyłeś już?
No, doła, wczytuję.
Dobra, jesteś Milanem.
Borussia mówisz. Czy ja będę miał z tobą szansę? A, dobra, niech będzie. Aha, nie mogę tymi składami? O, tymi mogę, dobra. Dawaj, akceptuj.
B V B ma taką, taką yy, formę, no bo tak grają. Ja sobie tu zmienię.
No ja też zobaczę, co, co mogę pozmieniać.
A czemu sobie teraz nie zmieniłeś?
Czego?
No bo teraz dałeś, że jesteś gotowy i już, już nie, dopiero będziesz podczas meczu.
Nie, nie dałem gotowy. Nie dałem gotowy. U ciebie też pisze, że gotowy.
Aha.
To jest tak przedmeczowe jeszcze jakby. Ale nie rozumiem czemu... Kurwa, widzę, że Milan, Milanowi dobrze w lidze musi iść, skoro wszyscy mają formę na dół.
El Pablito, siemano na streamie, życzę miłego oglądania.
Dobra, walić to ja nic nie zmieniam.
Dobra ludziska, to teraz obstawiajcie, kto wygra. Możecie wyniki nawet obstawiać. Będzie pierwszy mecz panowanie na Twitchu.
<laughs> Pierwszy mecz panowania na Twitch. Powiedz mi, Johnny, jak się czujesz jako pierwsza osoba, która wystąpi w mojej nowej serii na YouTubie?
Pierwszy mecz sezonu między tymi dwoma rywalami.
Czuję się zaszczycony.
Na pewno czeka nas jeszcze sporo takich.
Zaszczycony.
I ustawiłeś tam w tym, w, w imprezie, żeby było słychać?
Tak, tak.
No, y, ogólnie czuję się zaszczycony i jest mi, jestem bardzo dumny z tego, że będę na YouTubie i liczę na jakąś sławę, bycie celebrytą i bycie na
I rozpoczęli, popatrzmy.
No, no, to podam tam ten, podam do twojego streama link oczywiście, nie?
czerwonym dywanie.
Papastopoulos.
No, dziękuję ci bardzo.
Ale napiszę, żeby nie wchodzili.
Znakomite wyjście i obrona.
<laughs> No, napisz ten, ten, ten gościu lami link.
We współczesnej piłce szybkiej czasami trzeba podejmować decyzje w ułamku sekundy i on to świetnie zrobił.
Spoko ziomek, ale lami strasznie nie oglądajcie.
Sami oddaje piłkę koledze.
<laughs> Spoko, spoko ziomek streamuje Tetrisa, zapraszam.
No tak, to nie może się podobać, zresztą słychać.
Dobra ludzie, bo ja tam będę teraz mniej intensywnie patrzył na, na ten, na czat, bo ja teraz muszę się skupić.
Nie no, oglądaj, oglądaj czat.
Arbiter nie przerwał gry.
Tak, jasne.
Słuszna decyzja.
El Pablito, kurde, jaką ty mi emotikonę wysłałeś tutaj. Pierwszy raz coś takiego widzę.
Dośrodkowanie.
Jaka?
Mógł lepiej dośrodkować, dlatego obrońca
Bo nie jestem u ciebie na czacie.
A jakaś taka, taka jakaś zmiksowana z różnymi kolorkami, w ogóle nie wiedziałem, że takie się da.
pierwszy dochodzi do piłki. Ależ walczą o piłkę.
No mi ostatnio właśnie...
Ja ogólnie zasada jest teraz taka, że będę patrzył na czat, jak będzie jakiś aut albo coś.
Jak...
I przekazuję ludziom, no sorry.
To czekaj, zaraz kopnę na aut. Możesz poczytać. <laughs>
Marcel Schmelzer.
Co miałem powiedzieć?
Dobre przejęcie, brawo.
No, do mnie właśnie jak ta banda osobników biła, to jakieś ikonami też napierdzielali, jakieś trójkąty z oczami. Nie wiem, co to w ogóle. Trójce święte i nie wiadomo co.
No.
Montolivo.
Dobra, widzę, że ten Milan ma strasznie kiepski skład, już chyba w fucie mam lepszy.
Papastopoulos. Ricardo Montolivo. Mats Hummels.
Ale masz głośno telewizor, aż słyszę w mikrofonie.
Sven Bender.
Serio? Ja go mocno przyciszyłem.
No, ja w ogóle zrobiłem tak, że prawie mam wyciszony, sam go nie słyszę, bo mi też pisali, że tam w G T A w tym to nic takiego nie
No brawa dla bramkarza. Popisał się znakomitym wyczuciem.
Wywrzeć presję na napastniku to jest cel
było, nie?
Hmm.
bramkarza.
A w Fifie coś, coś nie tak.
Menes.
I brameczka.
Dobra okazja, ale się wściekły na siebie, zmarnował taką dogodną sytuację.
No, ho, ho, chłopie. Gołębie żeś pozabijał. Dobra, już patrzę tam na, na, na czat.
A patrz, jak blisko okna.
Słyszysz dalej ten y, telewizor? Bo przyciszyłem teraz.
Nie, teraz już nie.
Katastrofalne podanie, łatwa strata.
No, gitara.
Bardzo łatwo przejął je rywal. Sven Bender.
Mam się skupić.
Znaczy wiesz, mi to nie przeszkadza, nie?
Ilkay Gündogan. Montolivo.
Tylko właśnie się zastanawiałem, czemu oni...
Dobra. Nie będę cię, nie będę cię dekoncentrował.
Ja, dobra, dobra.
Łukasz Piszczek.
I tak wszyscy wiedzą, że ja muszę wygrać, bo, bo to będzie na kanale i, i tak tego się trzymajmy.
Gündogan. Ładna akcja. Lepiej no strzela! Brawo!
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Gol!
<laughs>
<laughs>
Dobra, lagi są. Słabo mam drużynę, noby nie umieją biegać.
Marlesik, jutro ci na pewno miejsce w aktywności, w aktywności podniosę, bo jesteś na każdym moim streamie ostatnim.
I moim.
Także nic się nie martw.
Menes.
Nad wszystkim panuję.
A grałeś coś przez ostatnie dni w G T A, czy cały czas teraz w
Menez.
Nie, nie, FIFA.
FIFA grałeś?
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Chcę wbić do pierwszej ligi, tam udowodnić ludziom, że ścina coś, też ci laguje.
O kurde. No też, też właśnie teraz tak coś przycięło.
I
Ło.
Nie no, mówię ci, chcę udowodnić ludziom, że wejdę z zawodnikami ze skillem osiemdziesiąt do pierwszej ligi i ich wszystkich zaoram. Tylko no, chyba nie dziś.
Ricardo Montolivo.
Nie, bo od szóstej ligi zaczyna się tak, tak już dość ciężko, przynajmniej mi, mi było.
Sven Bender.
Co ty gadasz? Jestem w szóstej lidze, prawie awansowałem.
Milan zacznie za chwilę od rzutu wolnego.
No to mówię, że ja też miałem prawie awans do piątej, ale, ale potem już poszedłem do tyłu.
Znaczy no... Ogólnie to bym awansował, tylko mi neta wyłączyło.
No, będzie gol! Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał.
Chyba żebym tego meczu tam ostatniego nie zremisował, ale... No nie ma jeszcze jakoś tak super ciężko. Niektórzy się zdarzają, co, co wyskoczą ci z tym składem, nie?
No widzisz, no.
Ronaldo, Benzema i, i cześć.
Piszczek. Marco Reus.
Diablo trzy jest na P S trzy, jest na P S cztery, jest na komputer.
Menez.
Także nawet jeśli możesz kupować,
Ricardo Montolivo.
O jeez.
polecam. Wyjaśnię.
Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Obrońca wybija piłkę głową.
Nie podoba mi się w tej fifie parę rzeczy.
Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
Na przykład to, że...
Mi się sędziowie strasznie nie podobają, bo oni
Bardzo jesteśmy ciekawi dzisiejszego
No...
tak sędziują to, że dramat.
występu tego piłkarza.
Możemy liczyć, że błyśnie dziś klasą, skutecznie wspomagając wysiłki kolegów.
No, no, no właśnie to... To jest jedna z tych rzeczy, która mi się nie podoba i to strasznie, strasznie bardzo.
Sędzia wychwytuje, jest spalony.
Jest na przykład...
No Republic to ja gram tylko na P S cztery, także P C to ja mam w pracy i no no.
Jest na przykład... Jest na przykład akcja, że jesteś sam na sam i ktoś ci, nie wiem, kosę zrobi z tyłu albo już masz strzelać, on ci jakoś zablokuje, tak że nawet piłka nie wejdzie tylko po nogach i żadnego faulu, nie.
No i nie udało się. Kiepskie przyjęcie i strata. Sven Bender.
Wszystko w porządeczku.
No, albo często ja miałem tak, że na przykład, wiesz, była jakaś akcja i to taka naprawdę, no, bardzo już w polu karnym i gościu przerwał mecz, bo, bo, bo tam, nie wiem, bo, bo już się zbliżał w koniec, wiesz,
Czy to wykorzysta? Strzela! Ale znakomicie obronił. Będzie rzut rożny.
No to ja miałem ten...
połowy albo...
Ja miałem teraz taką sytuację, nie? Co ci mówię. Mam akcję sam na sam, ziomek złapał, nie, nie wykopał, tylko sobie spuścił piłkę i trafił do swojej bramki i jak wykop...
Głową w kierunku bramki.
O, jak wykopywał, to zakończył, nie?
Poprzeczka! Piłka poza boiskiem.
I nie zaliczyło tego gola.
No. Albo biegnę sobie z piłką, wlecę w kogoś, ja, ja, ja mam piłkę i wiesz, i wolny dla przeciwnika.
Spokojne wyjście i pewna interwencja bramkarza.
No, sędziowie to są tragiczni. Mówisz Gliwiczanin, żebym się kiwał, no ale wiesz, tutaj kurde nie...
Ale jeżeli chcą wygrać ten mecz, muszą przestać podawać piłkę do bramkarza.
Nie chcę, wiesz, Baczeksa tu jakoś gasić, nie, swoimi wygłosami.
Dobra, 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 dobra.
Błaszczykowski.
Zagramy rewanż jakimiś lepszymi drużynami, znaczy może ty masz dobrą.
Mamy interwencję arbitra. Zobaczymy, czy sięgnie po kartkę.
Znaczy ja ogólnie jak gram, wiesz, zespołami nie z Ultimate Team swoim, to, to zawsze gram Borussią.
No ja kibicuję Milanowi.
Ewentualnie czasami, z Re-, czasami Realem coś tam się bawię, ale jak z kumplem gramy w czwartki, właśnie jak do mnie wpada, to on zawsze gra ba-, Borussią, y, tym,
Gracze Milanu rzutu wolnego.
I,
Barceloną, a ja Borussią.
i co, i gracie ten? Pięć godzin.
Znaczy gramy, wiesz, na... No nie, nie, nie.
Pięć godzin i jedne składy. <laughs>
Nie, nie, znaczy gramy, ale dwie godziny jedne składy.
No dobra, nieważne.
W kółko cały czas. El Pablito, dzięki za oglądanie, zostaw followa jak możesz i trzymaj się do następnego. Ja dzisiaj jeszcze żadnego followa nie dostałem, czuję się taki
O. Ja też nie.
Babatundos.
biedny. Ale chłopie, ty żeś ostatnio tyle dostał, że masz na miesiąc do przodu.
jeden do zera, koniec pierwszej części spotkania. Niezbyt ciekawy był ten mecz w pierwszej odsłonie.
<laughs>
Oj, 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 oj. Dobra, trzeba coś zmienić, bo nie da się grać.
Pozostaje mieć nadzieję na lepszą drugą połowę.
Ja ogólnie bardzo rzadko zmiany robię, nie wiem, jakoś jak jestem upośledzony na tym punkcie i...
Ale oni wszyscy mają formę w dół, nie? Jak jeden mąż.
El Pablito, dzięki wielkie za followa, witam w gronie moich wiernych widzów.
To jest dopiero ściema, nie?
First follow today.
To jest ściema.
Czym?
Przed chwilą mu kazałeś zostawić suba. Zmusiłeś go do tego ewidentnie.
E, no gdzie zmusiłem, gdzie zmusiłem?
A teraz mu dziękujesz.
Kulturalnie poprosiłem.
Ja, dobra, dobra. To się wszystko nagrywa.
Gliwiczanina Aubameyanga nie dam na atak, bo na ataku mam Reusa i Reus, bez Reusa to ja tu po prostu bym nie grał w ogóle.
Rozpoczęła się druga połowa meczu.
To jest mój...
No dokładnie, bez Rolls bez Rolls Royce'a się nie da żyć.
No.
Menes.
Reus to jest mój ziomuś. No nie.
Jest szansa. No, gdyby sekundę później
Spalony.
Palony.
doszło do tej piłki, atak spalony.
A, to ja już w sumie wiem, dlaczego ci tak dobrze idzie.
A czemu?
Bo masz drużynę na wylot, ty wiesz ile ten, ile razy guzik musisz kliknąć, żeby do bramki dojść.
E, no, no bez, bez przesady.
Menes.
No stary, dwie godziny jednym teamem. Co czwartek.
Ale tylko, że wiesz, jak, u mnie to jest tak, że jak ja gram z kumplem, to raz, że on jest dwa razy lepszy ode mnie i on mnie klepie jak tralala, to jest tak, że im, im wiesz, pierwszy mecz jest okej, mogę wygrać, drugi mecz też jeszcze w miarę, ale każdy następny to już jest, wiesz,
Menes. Uderzenie. Obronił, ale piłka na boisku. Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
Może po prostu on wolniej pije niż ty.
tragedia.
Zagrał piłkę głową.
Nie, równo pijemy właśnie.
Ta główka nie zaskoczyła
Albo
<laughs>
bramkarza.
ciebie szybciej łapie.
Ale nie, on... On, on jest naprawdę dobry w FIFA, wiesz, że on to wymiata. Pomyśl sobie, że on ze mną potrafi wygrać czasami nawet dziesięć zero.
Aha.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
O nie, o Boże, nie.
Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie.
To nie ja strzeliłem. Nie byłem tym zawodnikiem. Tym, który kopnął za pola karnego byłem, a tym drugim nie.
To był sprytny, lekki strzał, ale znalazł drogę do bramki.
Sam kopnął.
To był bardzo silny ten pierwszy strzał dla bramkarza.
Marlesik, ogólnie jak będę kupował meble, to mam u mnie taką sprawę, że mój ojciec zajmuje się meblami i wszystkie meble w domu mam od niego, także no raczej,
Wypuścił piłkę i przy dobitce nie miał już najmniejszych szans.
Odzyskali piłkę w środku pola.
no wybacz, ale nie będę mógł skorzystać z twoich rzeczy.
De Jong.
No, a w fucie na początku złożyłem sobie skład z reprezentacji polskiej bez Piszczka i Lewandowskiego.
Dobrze się pokazał. Znakomita okazja! No strzela! Bramka dająca prowadzenie.
<laughs>
No, jakieś takie po siedemdziesiąt Sobiechy biegały. Nawet nie, Sobiecha chyba nie miałem, bo mnie nie było stać.
No pięknie oszukał teraz bramkarza. Znakomity strzał, całkowicie go zmylił.
To ja w tym, ja w fucie mam Lewandowskiego, Błaszczykowskiego i Piszczka.
Uderzył dokładnie tak, jak chciał i bramkarz nie miał żadnych szans.
Bo Szykowskiego też mam.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
Trik roku to był. No i patrz, i on gdzieś zamiast biec do tej piłki, to pobiegł do środka.
Wybiega na pozycję. Spójrzmy, może być groźnie.
No a tu jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć speedy.
Uderza. Po tym odbiciu od
O, super.
A
słupka piłka wychodzi poza boisko.
Dobra, zagrajmy trochę ofensywnie.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
tak, Gliwiczanin, gol, wygrywamy, klepiemy Baczeksa.
Chyba nie.
Tak ma być.
Menes.
Chyba nie.
Hummels.
Chyba nie, chyba nie, chyba nie.
Gündogan. Uff, szkoda.
Palony pewnie i tak jest.
Za szybko
Ale to wiesz, to wiesz,
No, wiedziałem.
wziął do tego podania.
jak nie. Pierwszy mecz możesz wygrać, drugi też, ale z biegiem czasu to...
Spalony.
No tak jak mówię, no pewnie wiesz, jak będziemy grać, to im dłużej będziemy grać, to tym bardziej będę dostawał baty, bo u mnie tak jest niestety.
Menes. Milan w ataku. Może być groźnie.
Widocznie gram zbyt przewidywalnie i wiesz, i z czasem się mnie łatwo rozszyfrowuje.
Łukasz Piszczek.
No nie wiem.
Piszczek. Cudownie dograł! Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę.
A, dostał w potylicę piłką.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
To chyba źle.
Jest zawodnik na czystej pozycji.
O kurde, co on zrobił?
Dobra okazja!
No i co on to robi? Ja pierdzielę, ten bramkarz, widziałeś jak się cofnął?
A ty też, ty też w ogóle nie lepiej.
Masakra.
Grywa tę piłkę głową do partnera.
Spalony?
No, będzie gol?
No nie.
Gol i wyrównują.
Spalony był, spalony był.
Ależ
Tak?
Kurde, takie ładne, patrz, takie ładne salto zrobili.
wprowadził do gry. Zdążył wejść na boisko i już strzelił bramkę.
A, gitara.
A nie pokażą tego nawet.
Już się zestresowałem.
Nie dali przeciwnikom
A nie, no przecież jest dwa dwa.
No nie, no tak.
powiększyć przewagi, odskoczyć.
No to co ty mi tu chłopie
Wyrównująca bramka, to i
No i bo ja widziałem tam
nadzieję robisz?
wszystko zaczyna się od nowa.
spalonego. Ewidentnie. Ten <laughs> główką, czy jakąś tam częścią ciała.
Ilkay Gündogan.
Ej, myślę, że to jest sędzia.
Blisko pole karne.
No ale to przekombinowałem teraz.
De Jong.
Kurde, czemu tak ścina?
No mi nie ścina teraz.
Mi ścięło trochę. I brameczka. O Boże.
Gdzieś widzę.
Reus. Strata w środkowej strefie boiska.
Teraz będzie. Teraz się też nie ścinało?
Ja mam, ja mam to samo. Im dłużej gram w tą fifę, to...
Mats Hummels.
dwunastej piętnastej na streamie. Obudziłem się o trzeciej, że mu, o siódmej muszę wstać, bo idę do pracy, nie?
Menez.
To mówię, dobra no.
No.
Dobra no, jakoś tam spoko jest, nie?
Sven Bender.
Posiedziałem trochę na internecie. Patrzę się, a tu czwarta.
Nie dał rady obrońca. Dobre przejęcie w obronie.
Mówię, dobra no, na trzy godziny się nie opłaca.
Brawo.
I wiesz, i przesiedziałem całą nockę w sumie spalony.
Sven Bender. Interesująco zapowiada Marco Reus.
Przesiedziałem, przesiedziałem całą nockę i w pracy potem cały dzień.
Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
I przyszedłem i grałem jeszcze do drugiej, nie?
To ładnie, nie? To przymuciłeś tą fifę pięknie.
Także no, skill jakiś tam przypomniałem sobie.
Menez.
Gliwiczanin Immobile mi jest po to, że to jest mój taki sentymentalny gracz znowu.
Będzie strzelał. Rzut rożny do końca, coraz mniej czasu. Jeśli to wykorzystają. Oddaje strzał.
Boże, to chyba...
Ofiarnie teraz interweniował.
Łap to łap.
Zablokował ten strzał. Marco Reus.
Nie wiem, co to za zawodnik u mnie był. Ale podejrzewam, że to był obrońca taki mało zwinny.
Złe podanie i strata w środku pola. No niestety kiepskie dośrodkowanie i obrońca przecina podanie.
Pięknie wyjaśnił.
No, będziemy mieli emocje do ostatniej chwili. Wciąż nie ma rozstrzygnięcia w tym meczu. Brawo, ależ teraz
Właśnie, zblokował.
No i to też jest głupie.
kapitalnie wyszedł i obronił.
Spider Seven jest dobry.
Świetnie wyczuł przede wszystkim intencje strzelca.
To też jest głupie w tej fifie.
To było kluczowe.
Co to blokowanie?
No.
Świetnie zachował się w tej sytuacji.
Bo niekiedy...
Znaczy no to akurat jest takie trochę realistyczne, nie?
Przedłuża ich nadzieję.
No co ty, niekiedy tak chamsko,
Ciągle mamy remis.
Marco Reus.
nie? Tak jakby go już, nie wiem, za koszulkę ciągnął albo...
No teraz może to było ok, ale...
Dobrze się pokazał.
O fuck.
Szansa! Gol w samej końcówce spotkania daje im prowadzenie.
Podziękował, dziewięćdziesiąta minuta.
Emocjonująca końcówka.
No fart i tyle, no co ja ci mogę powiedzieć.
Piękny gol, którego oglądamy w powtórce.
Co?
Zaszokowani przeciwnicy.
Fart i tyle.
Ciekawe, czy teraz, mając mało czasu, zdołają wyrównać.
No.
Dzięki tej bramce najprawdopodobniej zwyciężą to spotkanie.
To samo, to samo moje, mówię mojemu kumplowi, jak już jest dziewięć zero.
Brawa za walkę do samego końca.
Sven Bender.
No to nieźle.
Dobre, ofensywne wyjście.
Patrz, jak on zapieprza ten Reus.
Ależ ma pozycję!
No piłkę odebrał i
O, co to, co to panie? Pięknie na zakończenie karne.
Piłkę przecież, piłkę było.
Będziemy mieli rzut karny! Co za emocje!
Piłkę chłopie mi tam nogi urywało prawie, a ty
Niefortunne zagranie, rzut karny, no
Zobacz sobie na
no
i kto wie, czy zwycięstwo nie wymknie im się z rąk.
streamie, o teraz. Nie, no, no ewidentnie w piłkę.
Dodatkowo sędzia powinien go wyrzucić z boiska. To było niepotrzebne wejście w polu karnym i teraz pewnie stracą prowadzenie.
No ewidentnie, widać tutaj. A nogi to on potem dołożył.
Mało co się kor korkami w głowę nie kopnął. Ostatnio miałem karnego i wywaliłem chyba z pięć metrów nad bramkę, także wiesz.
Strzelasz w lewo, nie?
Ależ pewnie.
No.
Brawo, brawo, brawo.
Skąd wiedziałem? <laughs>
Tylko że to było twoje lewo, nie moje. Znaczy nie.
Mogę w piłce
Moje, nie twoje. A nieważne.
Podczas karnych bramkarz nic nie musi, ją wytrzymał i posłał
Ważne, że lewo.
Dobra.
do siatki.
To myślę, że w tym odcinku tyle.
Ten gwizdek oznacza koniec meczu.
Także możesz pozdrowić wszystkich widzów, moich, twoich, kogo chcesz.
Pozdrawiam. Pozdrawiam.
Po remisie byłoby więcej satysfakcji w spotkaniu przyjazdu.
Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i
Ale jest porażka i trzeba będzie ją przeboleć, jak w
Standardowy tekst.
subskrypcję.
swym życiu.
<laughs> I zapraszam na następne odcinki.
No, ja was żegnam, na razie, hej.